W siedzibie Giełdy Papierów Wartościowych odbyło się wydarzenie Polska Rok Przełomu. Na tym wydarzeniu Donald Tusk spotkał się z przedsiębiorcami i przedstawił plan gospodarczy dla Polski na najbliższy rok. Donald Tusk zapowiedział, że w 2025 roku przeznaczone na inwestycje zostanie ponad 650 miliardów złotych. I podkreślał bardzo, że to rekordowa kwota, która jeszcze wcześniej nigdy się nie pojawiła, jeżeli chodzi właśnie o inwestycje. 180 miliardów zostanie przeznaczone na modernizację kolei, a przeładunki w portach zostaną potrojone. Polska negocjuje z Googlem, Microsoftem, IBM-em oraz Amazonem zwiększenie ich obecności. Premier zapowiedział też utworzenie Rady Gospodarczej, która miałaby za zadanie doradzać rządowi, jeżeli chodzi właśnie o inwestycje. Dodatkowo zadeklarował również cykliczne spotkania z przedsiębiorcami.
No i na tej konferencji został wywołany prezes InPostu, założyciel Rafał Brzoska, do którego właśnie zwrócił się premier z takim hasłem, no czy pan, panie Rafale, pomoże, aby właśnie Rafał Brzoska stał na czele tego zespołu, który będzie wprowadzał uproszczenia dla przedsiębiorców. Wszystko oczywiście na celu zwiększenia atrakcyjności naszej polskiej gospodarki. Skoro Rafał Brzoska w biznesie siedzi jak mało kto, no to wie też pewnie, jak te przepisy uprościć. Dlatego powinien aktywnie włączyć się w ten proces i przygotować jakieś konkretne propozycje. Niektórzy porównują właśnie rolę nową Rafała Brzoski do roli Elona Muska, który podobnie po wyborach został wymieniony przez Donalda Trumpa. Tym bardziej, że my jeszcze przed wyborami jesteśmy. No natomiast tutaj widać, że coraz więcej chyba rządzący zaczynają słuchać tego biznesu albo osób, które w tym biznesie długo już są. Głównym partnerem kanału jest agencja marketingowa dla e-commerce Cyrek Digital. Sprawdź, co może zyskać Twój e-commerce, odwiedzając stronę cyrekdigital.com.
Donald Trump wprowadza nowe cła na chiński import, co sprawi, że paczki z Shein czy z Temu będą niestety droższe. Nowe przepisy między innymi zakładają likwidację pewnej luki, która była w prawie, że towary poniżej $800 mogły być wprowadzone do Stanów Zjednoczonych bez żadnego oclenia. Teraz wszystkie już przesyłki, cały import będzie clony.
Te zmiany mogą spowodować, że Polska i Europa też odczuje te skutki, no bo w Europie Shein, Temu, AliExpress zdobywają coraz to większy kawałek tortu tego e-commerce'owego. No a przypomnijmy, że rodzime sklepy internetowe muszą konkurować z tymi chińskimi platformami, gigantami, którzy często omijają unijne regulacje, zarówno te podatkowe, jak i te dotyczące jakości produktów. No i według Statisty już 60% Polaków kupuje na chińskich platformach. I ta decyzja Donalda Trumpa ma pokłosie też tego, że Unia Europejska coraz bardziej przychyla się ku temu, żeby te paczki właśnie poniżej 150 euro również oclić. Ale zacznijmy też od tego, że Unia również walczy z tanimi, niebezpiecznymi produktami. W 2024 roku na rynek Unii trafiło aż 4,6 miliarda przesyłek o niskiej wartości, a 91% z nich pochodziło właśnie z Chin. I unijne testy wykazały liczne nieprawidłowości, w tym obecność szkodliwych substancji w produktach.
Tak jak mówiliśmy w jednym z ostatnich naszych odcinków, platformy sprzedażowe chcą się do tych regulacji dostosować i na przykład Shein reguluje już, jaka ma być jakość tych towarów, które są tam sprzedawane i banuje niektórych sprzedających, którzy właśnie wprowadzają do obiegu niepełnowartościowe albo jakieś skażone towary. A co więcej, nawet zareagowali oni na zapowiedź tych regulacji i wydali oświadczenie, w którym w 100% je popierają.
I Bruksela tutaj też planuje wdrożenie takiego cyfrowego paszportu produktu oraz sztucznej inteligencji do wykrywania towarów niespełniających norm unijnych. No i wydaje mi się, że ten cały GPSR, który wszedł w ubiegłym roku, jakby ta dyrektywa unijna, to ona może być właśnie zalążkiem do tego, żeby każdy ten produkt był właściwie jakby oznaczony od momentu, kiedy go fabryka wyprodukuje, aż po końcową sprzedaż dla konsumenta. I tutaj może to wpłynąć na to, że no niestety ci chińscy gracze będą mieli coraz, coraz trudniej na europejskim rynku. A tu dodamy na przykład, że od marca na takim Allegro chińscy sprzedawcy albo w ogóle sprzedawcy spoza europejskiego obszaru gospodarczego, spoza Ukrainy, Zjednoczonego Królestwa, no będą mieli nakładany limit do wielkości 500 ofert, a nie 200 tysięcy, jak jest do tej pory. Więc tutaj te limity będą nakładane oczywiście bezterminowo. Rodzi się więc pytanie, no czy to już zmierzamy ku końcowi tych tanich chińskich artykułów, które będzie można tanio zamawiać na tych chińskich marketach. Wypowiedzcie się proszę w komentarzach, co wy o tym sądzicie.
Prawie 80% firm zapowiada podwyżki wynagrodzeń w 2025 roku.
Niestety nie będą one tak wysokie jak w poprzednich latach. W większości przypadków nie przekroczą te podwyżki 10%, więc ten procent podwyższanego wynagrodzenia systematycznie maleje. Wynika to głównie z tego, że firmy są pod presją kosztową, pod wpływem pewnej niepewności rynkowej, która wiąże się chociażby z podwyższoną inflacją, czy właśnie zmianami w prawie, o których mówiliśmy przed chwilą. Priorytetem tych firm jest oczywiście zmaksymalizowanie zysków. Co ważne, wzrosty wynagrodzeń, o których mówiłem, dotyczą w dużej mierze osób, które zarabiają najniższą krajową. No i tutaj wymuszona jest podwyżka ze względu właśnie na podwyższenie pensji minimalnej. Dodatkowo podwyżkami będą mogli się cieszyć wyspecjalizowani eksperci, którzy są, można powiedzieć, niezastąpieni w swojej roli w firmach. Żeby tutaj dać taki aspekt porównawczy, jeżeli chodzi o te wzrosty pensji, to w 2023 roku aż 30% firm zapowiedziało podwyżki o ponad 10%, a w tym roku tylko 11% firm zapowiada podwyżki ponad 10%. Także ta liczba zmalała diametralnie. Wydaje mi się, że chodzi tutaj między innymi o to, że skończyło się pewnego rodzaju Eldorado dla branży IT chociażby. Coraz łatwiej na rynku znaleźć dobrego programistę. No i teraz też coraz więcej osób z branży IT po prostu szuka pracy.
Coraz więcej Polaków korzysta z usług subskrypcyjnych i według badań większość z nich wydaje na nie do 100 zł miesięcznie. I to jest taki raport Santander Consumer Banku. Według tego raportu 38% przeznacza na subskrypcję od 51 do 100 zł miesięcznie. No i nie wszyscy są oczywiście fanami tego modelu, bo na przykład 24% badanych uważa ten model subskrypcyjny za zbędny, a 6% już z subskrypcji zrezygnowało. I jeśli chodzi o najpopularniejsze takie subskrypcje, no to oczywiście tutaj cieszą się najbardziej platformy streamingowe, bo z nich korzysta aż 86% subskrybentów. Na drugim miejscu, co chyba też nie powinno raczej nikogo dziwić, według tego raportu, znajdują się usługi dostawy produktów, bo 59% korzysta z usług dostawy takich jak na przykład Allegro Smart. Mniej popularne są oczywiście aplikacje do zamawiania jedzenia, tutaj 18%, pakiety oprogramowania 17% oraz usługi transportowe 11%.
Preferencje różnią się oczywiście tutaj też w zależności od wieku, bo seniorzy najczęściej wybierają dostawy produktów, a osoby w wieku 40-49 lat zamawiają jedzenie przez aplikację. Wydaje mi się właśnie, że żyjemy w tych czasach, że coraz bardziej odchodzimy od modelu kupowania czegoś na stałe na rzecz wynajmowania czegoś. Sam mam kilka subskrypcji, oczywiście takich większość z nich dotyczy mojej działalności. Natomiast te subskrypcje rozrywkowe, takie jak Netflix, no mogą też u większości osób przeważać. To już nie te czasy, że na przykład musieliśmy wydawać kilkanaście tysięcy złotych na przykład na takie oprogramowanie. Dam tu przykład Adobe, bo całe pakiety możemy mieć miesięcznie za kilka, kilkanaście dolarów, plus jest taki, że mamy aktualizację. No, kiedyś mogliśmy się cieszyć, że mamy dla siebie ten cały nośnik, <laughs> na nośniku to mamy i możemy sobie robić z tym, co chcemy, przeinstalowywać. No, ale wydaje mi się, że tutaj problem mógł się pojawić, na przykład w przypadku fotografów, bo ja sam korzystam z oprogramowania z Adobe, tutaj Photoshop Lightroom. Kiedy dodawaliśmy jakąś aktualizację w stylu, zaczęliśmy korzystać z nowego sprzętu, nowego obiektywu, no to część na przykład tych programów starych mogła już nie wykorzystywać bez aktualizacji, nie wykrywać tych zdjęć i dlatego tutaj te aktualizacje, wydaje mi się, w tych modelach subskrypcyjnych są bardzo ważne.
InPost Pay, czyli usługa płatnicza InPostu, ma już na koncie 7,5 miliona użytkowników. Ta usługa bardzo szybko weszła na rynek i prężnie się rozwija. Z miesiąca na miesiąc w coraz większej liczbie sklepów można znaleźć właśnie InPost Pay. Ta usługa skraca ścieżkę zakupową klienta. Klient może dokończyć zakupy bezpośrednio w aplikacji InPostu na swoim telefonie, no i od początku do końca wtedy śledzi paczkę już właśnie w aplikacji InPostu. Jest to kolejna metoda na to, aby ułatwić kupującym tą ścieżkę zakupową, aby jeszcze bardziej przyzwyczaić do takich wygodnych zakupów, które są łatwe i szybkie.
A ja tu dodam na przykład, że na takim rynku usług taki EasyCart, który również miał swoją jakiś czas temu globalną premierę na rynki zagraniczne, oni chyba zrobili, Grzesiek Róg, którego pozdrawiamy, zrobił chyba takie badanie mniej więcej, ile firmy, te takie pośrednicy płatności, podczas płatności, ile kroków trzeba przejść, żeby coś kupić. I tutaj W tym wypadku na przykład pojawiają się jakieś dodatkowe, czy chcesz wesprzeć kogoś, czy chcesz zrobić tu jakiś inny manewr i każdy taki krok potencjalnego klienta może zniechęcać od finalnego zakupu, tak? A na przykład taki Easy Card, gdzie to też właśnie te płatności one click powinny być, że kupujemy i już mamy daną aplikację czy daną usługę. InPost zaczął sprawdzać prawa jazdy kurierów i tutaj pomogło rządowe narzędzie. Rafał Brzoska jakiś czas temu poinformował na swoim LinkedInie, z uwagi na to, że w jakiejś konkurencyjnej firmie transportowej doszło do wypadku z udziałem kuriera właśnie, który chyba nie miał uprawnień albo te uprawnienia minęły. No i InPost zaczął weryfikować swoich kurierów w związku z tym i partnerów tych transportowych, bo umówmy się, część osób robi takie usługi podwykonawcze i już pierwszego dnia system wykrył na całą flotę 6 kierowców, którzy nie powinni prowadzić pojazdów. Wykorzystana została tu nowa technologia Ministerstwa Cyfryzacji, która pozwala na automatyczne sprawdzanie danych. No i Brzoska zapowiedział, że firma wprowadzi naklejki na samochodach umożliwiające zgłaszanie wykroczeń kierowców, czyli zadzwoń i sprawdź, czy jadę właściwie, tak? I 31 stycznia właśnie uruchomiono taką usługę API umożliwiającą firmom automatyczne sprawdzanie uprawnień kierowców. Z tego rozwiązania skorzystało dotychczas 130 firm transportowych, no i to jest niewielka liczba w porównaniu z liczbą 45 tysięcy firm działających właśnie w branży transportu drogowego. No ale umówmy się, że wiele z tych firm transportowych to małe firemki rodzinne, które zatrudniają mniejszą ilość kierowców, więc takie dane łatwiej wychwycić niż w takiej globalnej firmie transportowej, jaką jest na przykład InPost.
Klarna wprowadza do Polski usługę cashbacku, która pozwoli klientom odzyskać nawet 11% kwoty, którą zapłacili za zakupy. Sama usługa jest oczywiście dla konsumentów darmowa, a Klarna współpracuje z kilkudziesięcioma sklepami internetowymi, które obsługują właśnie ten cashback. Te 11%, które oferuje Klarna, to jest jedna z najlepszych ofert, jeżeli chodzi o cashbacki w naszym kraju, także wydaje mi się, że ta oferta będzie przez klientów często wybierana.
Sklepy, które korzystają z Klarny, to m.in. odzieżówka jak Sinsay, eobuwie, Notino, Pyszne.pl, Zalando, więc tych klientów tych sklepów jest dużo.
I tutaj na cashback można się skusić. Ostatnio mówiliśmy o DeepSeeku, czyli takiej alternatywie albo konkurencji właściwie dla OpenAI i jak się okazuje, DeepSeek został zakazany w kilku krajach. Kraje, które między innymi zakazały DeepSeeka u siebie, to Południowa Korea, która właściwie ogranicza dostęp. Tajwan wprowadza natomiast pełny zakaz korzystania z DeepSeeka. Australia blokuje DeepSeeka na urządzeniach rządowych, natomiast w Unii Europejskiej również, bo Włochy jako pierwsze wprowadzają całkowity zakaz, czego powodem są potencjalne naruszenia RODO przez chińskie spółki macierzyste aplikacji. Co do innych krajów, które zastanawiają się nad ostrożnością i skorzystania z tej aplikacji, to Japonia, która nie zakazała co prawda jeszcze DeepSeeka, ale rząd właśnie zaleca ostrożność i podobne przeglądy trwają we Francji, Irlandii, Belgii oraz Indiach. W Stanach Zjednoczonych nie ma jakiegoś oficjalnego zakazu, natomiast niektóre agencje, w tym NASA i Pentagon, oczywiście odradzają jego używanie. No i ta sytuacja przypomina trochę takie <laughs> działania wobec TikToka, że rządy tutaj wolą dmuchać na zimne, zanim pojawią się realne zagrożenia, dane zaczną wyciekać, ale my z Dominikiem przetestowaliśmy już troszkę te aplikacje, ten DeepSeeka. No trzeba przyznać, że działa całkiem, całkiem. Prawda, Dominik?
Tak, jakby te wyniki, które zwraca DeepSeek, są całkiem wysokiej jakości, aczkolwiek wydaje mi się, że to jeszcze nie jest poziom czata GPT i tutaj trochę jeszcze Chińczycy będą musieli nad DeepSeekiem popracować.
Umówmy się, że DeepSeek jest darmowy, a co za tym idzie, często pojawiają się informacje server is busy, więc czasem na, w cudzysłowie, wyplucie danych trzeba trochę poczekać dłużej niż na przykład korzystając z czata GPT, nawet w tej darmowej wersji.
Zalando zmienia swoją politykę zwrotów i to dosyć diametralnie. Do tej pory klienci mieli aż 100 dni na zwrot towarów, teraz będą mieli ich już tylko 30, chociaż i tak jest to dwukrotnie dłuższy czas niż to, co wymaga ustawa. Jeżeli chodzi o to, dlaczego taka decyzja została podjęta, Zalando tłumaczy, że ponad 90% zwrotów jest wykonywanych w ciągu pierwszych 30 dni, więc dla większości klientów nie będzie to miało większego znaczenia. Dodatkowo Zalando chce, aby towary szybciej rotowały, czyli szybciej wracały z powrotem do sprzedaży, tak aby klienci mieli większy wybór po prostu.
Mam znajomych paru, którzy właśnie z Zalando między innymi zwroty kupują w takich dużych worach.
jak to mniej więcej niektórzy sprzedawcy kupują zwroty z Amazona, tak? Więc tutaj to jest taka, w branży odzieżowej również tu jest taka perełka. Przejdźmy teraz do Amazona, ponieważ podwoił zysk, ale jednak prognozy trochę rozczarowują inwestorów. 2024 rok Amazon zakończył z imponującymi wynikami finansowymi, no ale prognozy na 2025 już nie są tak bardzo optymistyczne, no i nie przypadły do gustu inwestorom. I takie kilka kluczowych informacji. To wzrost przychodów o 10%. W ostatnim kwartale 2024 roku Amazon osiągnął przychody na poziomie 187,8 miliarda dolarów, co oznacza właśnie wzrost o 10% rok do roku. Zysk netto niemal się podwoił, bo firma zarobiła 20 miliardów dolarów, a zysk na akcję wyniósł 1,86 dolara, czyli znacznie więcej od prognozowanych 1,49. Oczywiście w okresie świątecznym sprzedaż szybowała, bo w takich dniach jak Black Friday, Cyber Monday sprzedaż online zwiększyła się o 7% do 75,5 miliarda dolarów. No a AWS Amazona, czyli te rozwiązania chmurowe, odnotowały wzrost przychodów o 19% do 28,8 miliarda dolarów, a zysk wzrósł aż o 48%. No natomiast to był 2024, a 2025 trochę rozczarowuje, bo Amazon spodziewa się przychodów na poziomie 151 do 155 miliarda dolarów w pierwszym kwartale, czyli taki jest to spadek o 20% w stosunku do okresu świątecznego i to właśnie zaniepokoiło troszkę inwestorów i spowodowało spadek akcji.
Firma X-kom zakończyła proces przejmowania 51% firmy Neonet, czyli znanej sieci sklepów RTV AGD. W zeszłym roku w październiku została podpisana między tymi dwiema firmami umowa, a miesiąc później UOKiK wyraził zgodę na to przejęcie. Jako że Neonet jest od dłuższego czasu w restrukturyzacji, X-kom będzie chciał tę restrukturyzację przeprowadzić dalej. Co ważne, nie będzie rebrandingu sklepów Neonet, na przykład na brand X-komu. Zostaną one takie, jakimi były. Co ważne, zadłużenie Neonetu wynosi aż 650 milionów złotych i kolejne lata przynoszą cały czas straty. Na przykład w ostatnim roku firma odnotowała aż 376 milionów straty netto.
W związku z wprowadzeniem usługi e-doręczeń mamy już pierwsze niezadowolone powiaty. Mianowicie Związek Powiatów Polskich krytykuje opłatę 6,52 zł za przesyłkę całkowicie elektroniczną, twierdząc, że jest to horrendalna kwota, szczególnie gdy chodzi o wysyłkę właśnie dokumentu tylko w formie elektronicznej.
I obecnie samorządy nie mają i urzędy nie mają możliwości wyboru dostawcy e-doręczeń i wszyscy uważają jednogłośnie, że powinny zostać dopuszczone do tej usługi konkurencyjne podmioty, które mogłyby obniżyć cenę tych usług.
Co ważne, ta cena jest regulowana przez rozporządzenie. Ministerstwo Cyfryzacji taką cenę wyznaczyło. No i takim ciekawym, moim zdaniem też trochę śmiesznym tłumaczeniem Poczty Polskiej, dlaczego tyle kosztuje wysyłka listu elektronicznego w systemie teleinformatycznym, no to oni tłumaczą to tym, że muszą opłacić swoich pracowników oraz placówki pocztowe. Tylko pytanie, co to ma wspólnego z e-doręczeniami?
No my jako podatnicy do tych e-doręczeń się dołączamy, bo ta kwota płacona przez samorządy będzie potem musiała jakoś zasilić kasę z podatków obywateli.
Oczywiście, gdyby udało się dopuścić do wykonywania tej usługi konkurencyjne podmioty, na pewno ta cena by spadła, ponieważ prawdopodobnie inne firmy byłyby w stanie zagwarantować usługę na wyższym poziomie niż Poczta Polska, dodatkowo w niższych kosztach.
Tym bardziej, że pewnie nie mają na utrzymaniu tylu placówek.
To wszystko na dzisiaj. Cześć!
Dzięki, że byliście z nami. Cześć.